Siemano ludziska, witam w kolejnym odcinku Polish Power Polskiej Siły Formela. Nasz nowy nabytek w składzie, ze względu na to, że Wszołek potrzebował zmiennika, no to go mamy. Skład, który zagra dziś przeciwko nam jako pierwszy, to Liga Francuska, bardzo dobrzy zawodnicy Sirigu, Cavani, Lacazette. Może być ciężko, no i to przeciwnik, a nie, to my atakujemy, ale no na pustą bramkę nie trafia nasz zawodnik. Mści się to na nas, trzydziesta piąta minuta, ten, którego się obawiałem, Lacazette zdobywa bramkę dającą rywalowi przewagę w postaci jednego gola, to my musimy odrabiać straty, ale niestety w pierwszej połowie nam się to nie udało. F C Rekiny prowadzą, mieliśmy trochę sytuacji, ale no po prostu brakło nam szczęścia. E, na szczęście, no właśnie, przypadek? Nie sądzę. sześćdziesiąta dziewiąta minuta, to powinien być już gol za pierwszym razem, ale dopiero słupka, trafiamy do bramki jeden do jednego, staje się faktem. Jankowski strzela tę bramkę jak ważną dla nas, sami ocencie. siedemdziesiąta szósta minuta, ponownie ten sam zawodnik, nowy nabytek w naszym zespole, przypomnę, niedawno trafił właśnie do naszej drużyny, świetnie wykazał się w tym spotkaniu dwa do jednego i to dzięki jego trafieniom wygrywamy, zgarniając komplet punktów z tego meczu. Polska siła kontra Sardynka X D jeden, czyli Polak. Pozdrawiam, jeżeli trafi na mój kanał. jedenaście punktów, pięć spotkań do końca i pierwszy srebrny wyjątkowy zawodnik jest już z nami, Jakub Kosecki. Witamy serdecznie, panie Jakubie. Mam nadzieję, że twój sprint i twoje umiejętności przełożą się na wyniki naszego, naszej drużyny. Kolejny mecz, bardzo dobre, silne B P L, no i znowu Petr Czech. Och. Ten zawodnik mnie prześladuje. Czy uda mi się go pokonać? Liczyłem na to, że tak. Przechodzimy do spotkania. Pierwszy atak ze strony rywala, ale nasz bramkarz radzi sobie rewelacyjnie i to dzięki jego postawie remisujemy. W tym momencie jeden zero do zera, wróć. Kolejne okazje mam nadzieję, że nadarzą się w drugiej części tego meczu. Jak na razie bez strzałów celnych. sześćdziesiąta pierwsza minuta i Jankowski ponownie zdobywa bramkę na jeden do zera. Wielkie brawa dla tego zawodnika, bo naprawdę wpasował się w nasz zespół idealnie. No i standardowo karny, kartka i do domu. Hmm, Tiago Cionek wychodzi z boiska z czerwoną kartką, a my musimy bronić rezultatu, bronić bramki. Kieszek kontra Steven Gerrard. Kto okaże się lepszy, kto wygra tę siłę nerwów i kto? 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 Na dwa tempa Steven Gerrard, ale nasz golkiper świetnie interweniuje, naprawdę chapeau bas, nasz bramkarz jest rewelacyjny, polecam, nieświecący się srebrna wymiata, po prostu wymiata. Kieszek, tak się nazywa. czternaście punktów dzięki naszemu bramkarzowi. Kolejny nowy nabytek, Rafał Wolski, zawodnik Fiorentiny, sześćdziesiąt dziewięć overalla, całkiem przyzwoite Statystyki, no i kolejne B P L, tym razem nie Czecha, Szczęsny w bramce, ale ten zawodnik również potrafi bronić. Mam nadzieję, że u mnie w zespole będę go również posiadać. Tymczasem, no, cały skład Arsenalu, wielki chyba fan tego zespołu. dwudziesta czwarta minuta, ponownie dla nas zdobywa bramkę Jankowski. Oj, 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 no jeżeli moi zawodnicy trafiają, no to już jest to seria strzałów. Nie wiem dlaczego klatkuję, no ale mam nadzieję, że tego na nagraniu nie będzie widać. Niedźwiadki przegrywają z nami zero do jednego. Triumf póki co jest w naszym wykonaniu, ale czy będzie on również po drugiej części spotkania? Okazuje się, że tak, bowiem Kuba, jaki Kuba? Kuba Jankowski to jest chyba ten, który prowadzi maturę, to bzdurę, e, prowadził. No i Jankowski po raz drugi dwa do zera dla naszego zespołu. Śnieg, śnieg i jeszcze raz śnieg, ale w tym razem w tych warunkach poradziliśmy sobie rewelacyjnie. Mało tego, debiutancki gol Wolskiego w osiemdziesiątej ósmej minucie tuli się z Milikiem. W ogóle ogarniacie, to mam dwie dwójki w zespole. <laughs> Dopiero teraz to zauważyłem. No i właśnie, pytaliście się mnie, jak ustawiłem numer dwa. No samo, samo, samo się to jakoś pozmieniało. Widzicie, dwie dwójki obok siebie biegały. Tyle mogę dodać. Zmiażdżyliśmy rywala, siedemnaście punktów, jeszcze jedno spotkanie wygrane i mamy awans. Kieszek, Kieszek, który jest rewelacyjnym bramkarzem, musiał ustąpić miejsca Kuszczakowi. Zobaczymy, czy ten równie dobrze będzie spisywał się między słupkami naszej bramki. Arsenal, chociaż Arsenalu tu nie widać, raczej Barcelona oraz Atletico i Real. Statystyki rywala słabe, także liczyłem na zwycięstwo. Mateusz Zachara, trzydziesta piąta minuta, robotaniec, bo to bramka na jeden do zera. Bardzo sprawia mi to satysfakcję, jeżeli wygrywam z tak silnymi zespołami, gdzie jeden zawodnik jest warty tyle, co na przykład mój cały skład, no to naprawdę masakryczna frajda, jeżeli ogrywacie takich rywali. Kolejna okazja tutaj pojawi się być może w drugiej połowie, bo po pierwszej prowadzimy tylko jeden do zera albo aż jeden do zera, jakby nie patrzeć, mieliśmy również okazję na podwyższenie tego rezultatu, ale bramkarz rywali, no to Wiktor Valdes, który spisywał się dobrze, ale skapitulował po raz drugi w drugiej części tego spotkania. pięćdziesiąta piąta minuta, ponownie Zachara dobija naszego rywala po dobitce, bo pierwszy strzał mojego napastnika był po prostu zbyt słaby, by pokonać hiszpańskiego golkipera. Tutaj również Valdes ratował rywala, ale ten postanowił zrage quitować w końcówce przed rzutem rożnym. Zmiażdżyliśmy go, o czym świadczą statystyki. No i witamy w lidze piątej. Nie wiem, dlaczego tak szybko się do niej przenieśliśmy. Być może zabrakło tam jakiegoś materiału, albo po prostu FIFA mnie strollowała i po poprzednim meczu zamiast mistrzostwa po prostu od razu awansowałem do piątej. Tak chyba było. Ostatni mecz chyba w tym odcinku. Liga włoska nie, niekompletna kontra nasz skład, no i rywal, ale Kuszczak świetnie interweniuje, parada w jego wykonaniu, nic tylko bić brawa. Tutaj kolejna z drugiej strony próbował e, przeciwnik, ale niewykorzystane sytuacje się mszczą. dwudziesta siódma minuta, Jankowski, bramka na jeden do zera. Ponownie polska siła udowadnia, kto rządzi na boisku. No i Mam nadzieję, że kolejne trzy punkty w nowej lidze trafią na nasze konto. To już jest Liga Piąta, także naprawdę robi się coraz trudniej, robi się coraz ciężej, ale my mimo wszystko dajemy sobie radę z takimi rywalami, z takimi składami. Wygrywamy, utracono połączenie z przeciwnikiem, kolejny rage quit, choć statystyki wyrównane, to my zgarniamy komplet punktów, sześć łącznie, no i nowy nabytek to Eugen Polański oraz e, Przybecki. No i lecimy z ostatnim meczem F C Przemsza, e, Defoe, Rooney, Sturridge, no ogólnie skład angielskiej reprezentacji piłki nożnej. Zobaczymy, czy nasze statystyki znów podskoczą w górę. Na początku ponownie zdobywamy bramkę na jeden do zera. Mateusz Zachara w dwudziestej drugiej minucie pokonuje Joe Harta i to my zwycięstwo zwycięsko jak na razie wychodzimy z pierwszej części tego meczu zero do jednego dla Polish Power. Oj, chyba wielu zawodników FIFA World znienawidzi polską reprezentację za to, jaki wpieprz dostają od naszych zawodników. No dobra, czas na drugą część tego meczu. Byłaby bramka na dwa do zera, niestety pozycja spalona naszego napastnika uniemożliwiła nam prawidłowe zdobycie tego gola, ale no, bramka strzelona w pierwszej części tego meczu wystarczyła do tego, by zgarnąć komplet punktów, czyli trzy. Dziękuję wam za obejrzenie materiału. Jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrybujcie mój kanał. Olkowski jako prawy obrońca, nowy nabytek w zespole. Tak obecnie to wszystko wygląda. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!